Witam wszystkich, jestem Shrank. W tym odcinku zagrajmy w Duke Nukem 3D. Rozpoczniemy naszą przygodę z tą grą. Zaczniemy od pierwszego epizodu na poziomie trudności Let's Rock.
Let's rock. Damn, those alien bastards are gonna pay for shooting up my ride.
Rozwalimy te beczki i zeskoczymy tutaj. Na starcie wita już nas jakiś niemilec, więc poczęstujemy go paroma nabojami z naszego pistoletu. Skoczymy tutaj. Wiem, że tutaj jest rakietnica. Udało nam się skoczyć za pierwszym razem.
Who wants some?
Tutaj jest kamera. Szybko sprawdzimy, co nam pokazuje. Dobrze, i teraz udajemy się tutaj. Dobrze. Tutaj widzę, są jakieś naboje, więc je zbierzemy. Teraz wrócimy tam do tego wejścia. Je sobie otworzymy.
Bitchin'.
Troszkę początku Duke Nukema 3D znam, ale naprawdę niewielką jego część, więc ten tutaj jak wyskoczył od za pleców, nieładnie z jego strony, więc więcej już chyba tego nie zrobi. Myślałem, że coś wypadnie z tego śmietnika, ale nie. Tutaj widzę, już jakiś cwaniaczek chce latać, więc sprowadzimy go na ziemię. A masz skopa, żebyś więcej nie kozaczył. Barmana też tutaj poczęstujemy ołowiem. Tego przeciwnika nauczymy, że nie wolno tak zastawiać pułapek na Duke'a. Udamy się teraz tutaj. Atomic Health. Dobrze, i teraz udamy się tutaj. A ci niemilcy jak czekali na nas. To weźmiemy teraz shotguna.
Zbierzemy amunicję. Skąd ten cwaniaczek strzela? A, stamtąd. Okej, bardzo ładnie. Teraz udamy się tutaj. Tutaj jest to wejście z drugiej strony, tak. Więc wrócimy. Otworzymy teraz te drzwi i udamy się tutaj. Żeby nam tutaj nie cwaniaczył. Okej, i teraz wejdziemy do tego pomieszczenia. Powinien być jeszcze jeden A nie, nie żyje. Już go zabiliśmy. Teraz bierzemy sobie tutaj bonusik. Poczęstujemy tego nygusa nabojem z shotguna.
Who wants some?
To teraz możemy zejść na dół. I otworzymy sobie tutaj sekret. O, broń nam się przyłączyła na shotguna, na rakietnicę. Całe szczęście, że jej nie użyliśmy, bo byłoby niefajnie. Skąd strzela? A ten tutaj taki latający cwaniaczek. Proszę mi tutaj nie latać, bo to nieładnie z swojej strony. Więc udamy się teraz tutaj. Tutaj już czeka na nas ktoś z ekipy poprzednika. Więc musimy tamtego zdjąć jak snajper. Udało nam się. No i tutaj zrobimy komuś niespodziankę. Miał niespodziankę. Chyba wszędzie się spodziewał Duke'a, ale na pewno nie tutaj. Znaleźliśmy sekretne miejsce. No i tutaj teraz nie wiem, czy powinniśmy w jakiś sposób uratować tą osobę, czy ją zabić. Ona mówi, że powinniśmy ją zabić, więc powiem szczerze, nie widzę innego w tym momencie rozwiązania, gdyż nie mamy żadnej odtrutki ani nic. Więc udajemy się teraz z powrotem tutaj. Dobrze, i teraz biegniemy w tą stronę. Nie, tutaj byliśmy zaraz. Tutaj.
I'm gonna put the smack dab on your ass.
Dobrze, udało nam się zrobić to, co trzeba.
Don't have time to play with myself.
<laughs> Ach, ten szalony Duke. Tutaj widzę, że jest przełącznik, który się przełącza raz jest czerwony, raz zielony.
Don't have time to play with myself.
I nie wiem, czy to chodzi o tą skrytkę, czy jest jeszcze jakiś dodatkowy sekret, który jest uzależniony od tego przełącznika.
Don't have time to play with myself.
Więc w tym momencie jedyne, co mogę zrobić, to otworzyć tutaj te drzwi. Ten jakiś szalony prosiaczek. Więcej już takich numerów robił nie będzie. No. Niegrzeczny prosiaczku, proszę tutaj nie robić scenek. Jest tutaj jakiś ewentualnie sekret czy coś? Nie, nic nie ma. A tego przeciwnika zabijemy pistoletem.
Come get some.
Gdzie on się teraz ukrył? Widziałem, że lata, było widać cień. O, znowu widać ten cień. A ten przeciwnik lata tam daleko, daleko, wysoko. Więc mogę tutaj się do nas pofatygować. Co za typ. Dobrze, już jest tutaj na naszej wysokości. No i bardzo ładnie go nauczyliśmy, że nie wolno tak robić. To ja w tym momencie sobie zasejwuję grę i kończymy tą misję. No cóż, ominęliśmy tylko dwa sekrety. Sądzę, że nie jest źle. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. Dzięki za oglądanie.